Zatrudnianie w celu wykonywania pracy może nastąpić na podstawie różnych umów. Umowy o pracę, umowy o dzieło, umowy zlecenia czy też kontraktu. Dzisiaj chcielibyśmy przybliżyć Państwu najważniejsze zagadnienia związane z zatrudnieniem na podstawie umowy o pracę. Co to jest stosunek pracy? Stosunek pracy nawiązuje się w terminie określonym w umowie jako dzień rozpoczęcia pracy, a jeżeli takiego terminu nie wskazano, w dniu zawarcia umowy. Pracownik zobowiązuje się do wykonywania pracy określonego rodzaju na rzecz pracodawcy i pod jego kierownictwem e, oraz w miejscu i czasie e, wyznaczonym przez pracodawcę, natomiast pracodawca obowiązany jest do zatrudnienia pracownika za wynagrodzeniem. Jakie są rodzaje umów o pracę i czy są jakieś ograniczenia? Wyróżniamy umowy na okres próbny, na czas określony i czas nieokreślony. Umowy na okres próbny zawierane są maksymalnie na trzy miesiące i tutaj zawierane są w celu sprawdzenia kwalifikacji pracownika. Umowy na czas określony zawieramy maksymalnie na trzydzieści trzy miesiące i tutaj występuje limit trzech umów. Natomiast w przypadku przekroczenia tego limitu umowa z mocy prawa staje się umową na czas nieokreślony. Jakie typy umów są wyłączone spod limitów umów na czas określony? Limitów nie stosujemy przy zawieraniu umów w celu zastępstwa pracownika w czasie jego usprawiedliwionej nieobecności w pracy, w celu wykonywania prac dorywczych lub sezonowych, w celu wykonywania pracy na okres kadencji lub gdy pracodawca wskaże obiektywne przyczyny leżące po jego stronie. Wówczas musi ten fakt zgłosić właściwemu okręgowemu inspektorowi pracy wraz ze wskazaniem przyczyn zawarcia takiej umowy w formie pisemnej lub elektronicznej w ciągu pięciu dni roboczych od dnia zawarcia takiej umowy. Jakie elementy powinna zawierać umowa o pracę? Umowę o pracę zawiera się na piśmie. Umowa określa stronę umowy, rodzaj umowy, termin jej zawarcia oraz warunki pracy i płacy, a w szczególności rodzaj pracy, miejsce wykonywania pracy, wynagrodzenie za pracę, termin rozpoczęcia pracy i wymiar czasu pracy. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie internetowej Państwowej Inspekcji Pracy. Zapraszam do czytania i oglądania. Paulina Aleksiejuk.